Witam wszystkich. Dzisiaj stały zestaw, czyli magnes, kopaczka. Tu gdzie ostatnio żem kopał, zostały tutaj te gary. Dzisiaj je wezmę, bo jak ich nie wezmę tak, to od razu do torby, to ja ich nigdy nie, we nie wezmę stąd. Dobra, widać tu jakieś, chciałoby się powiedzieć kable, ale to, to jest plastik jakiś. Ale to się wszystko weźmie. Tu coś widać. O, patrzcie, widelczyk. Magnetyczny, magnetyczny. Dobra. Dobra, ja się zabieram za kopanko. Widzimy się za chwilę. Dobra, chwila kopania. Torba pełna. Trochę z łumpu wychodziło. Tu się patrzcie. Ciągnie miedziucha, ale nie mogę jej szarpać, bo się rwie, widzicie? Takie oto kawałki. Wiadomo, ileś tam gramów będzie. Kluczyk wyszedł jakiś opanierowany, blaszki taki kawałek z pieca. Wyszła konserwa, ale to nie o konserwę chodzi. Wyszedł taki zatyczka do tych bezgwintowych słoików w dobrym stanie. Jakiś wyszedł pojemnik na tusz. Oczywiście biorę. Tubeczka jakaś. O właśnie, zrobimy. Sprawdzimy, co to jest za cudo. No jak to? Polena, no oczywiście. Jest na tym data? Polena Lechia. Nie ma daty niestety. Ale jak tubeczka, to pozdro dla Łukiego. I wyszedł orzesze. Dekielek z weka. Dobry, niedobry i tak wezmę. Jak będzie dobry, to zostanie na dłużej. Jak będzie niedobry, pójdzie do szkła. I tyle. O, patrzcie, teraz widać. Tyle jest pokładu, taka dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. O, patrzcie, jaki grubas. Tyle jest, że tak powiem, dobroci w tej ziemi. Albo nie dobroci. Lepiej, żeby tego nie było, no ale tych żarówek też tu jest pełno. Dobra, załączę się znowu za jakiś czas. Powiem tak, jedna teczka już jest pełna.
Druga tak niecałe pół. Ale patrzcie, te tych batów tu coraz więcej wychodzi. Miedzianych. O, teraz się wy-, wyszły. Nie podłożyłem se tego, jakby ktoś chciał tak mi wmówić. Złomu dużo wychodzi. Wyszły, patrzcie, jakieś takie. Tu jakiś taki ala zawias. I tu całkiem taki wielgachny. Kompresja do taszki. Jeszcze pręcik, o. No ale to mnie zaciekawiło, co to takie długie. Ale jak dla mnie może się ciągnąć nie wiadomo ile. Ja sobie tam powoli do tego dojdę. Oczywiście po drodze, po drodze będzie dużo szklanych tematów i całych innych. O, widzicie, jakaś blaszka wyszła. Bierzemy. Niech tu nie gnije, po co ma gnić. Puścimy to do obiegu. O, tu takie widzicie gwoździe, gwoździki, to zaraz magnesem się przejedzie i się zgarnie. No i taka to robota, no. Widzicie, żarówki znowu małe, duże. No, taka to dubanina. Dobra, torba prawie pełna. Jak widać, pokład się trochę pogrubił. Mam jakąś rurę. I ta rura jest miedziana. Dobra, wyszedł garczek w garczku. Drzwiczki z pieca. Taka przyprawa, zwiniar. I wyszło takie ustrojstwo. Tu jest bakielit. Bakielit do taszki. Tu jest chyba uzwojenie i tu też. A tu są te blaszki, to jakiś transformator. Cholera, może by skosztować tego. <laughs> Chwila. Dobra, skosztowane. Jak widać, jakaś miedziuszka tu jest. Że tak powiem, tamto też się wyciągło całe. Jest tego, nie wiem, z pół kilo będzie takiej.
Dobra. Na ten worek jeszcze przyjdzie czas kiedyś. Nie dzisiaj. No jak widzicie, pochowię te moje artefakty i będzie pełno. No a powiem, że zbyt dużo się dzisiaj człowiek nie nakopał. No ale takie bogate złoże. Dobra, ja to pakuję i zobaczę, ile miejsca będę miał. No dobra. Pociągło mi się teraz. Wyszło takie jakieś na zicherung, czy tam na korek. I wyszła mi taka instalacja z pół domu. Patrzcie, jakie grube kablisko. I powiem szczerze, żeliwna puszka. Bo nie spotkałem jeszcze takiej żeliwnej. Nie wiem. Widać kompletna. Może nie ma tu tych końcówek do oprawiania kabla. No ale powiem, miedziucha taka gruba, że ja pierdzielę. Nie wiem, co oni na siłę to mieli, czy co. Że takie grube kablisko dali. Ale to spróbuję jakoś uratować, bo to może być dość ciekawa, ciekawa rzecz. Dobra, dzisiaj tak wygląda sprawa. Dosyć dużo miedzi i złomu wyszło. To ciekawy ten pierdylnik, nie wiem co to jest, ale te elektryczne gary. Wziąłem te wiadro, co ostatnio żem zostawił. No. Następnym razem do tego się zabierzemy, do tego worka. Zawsze jak do worka się, worki się weźmie do torby, to będzie lżejsza ta torba. No i to tak, a to się ciągnie do tamtąd. Do samego roga widać, że coś się pokazuje, więc niewykluczone, że to się aż tam ciągnie. Tylko znowu będę musiał drzewo odwalać. Dobra. Koniec marudzenia. Wszystkoście widzieli ciekawego, co wyszło. Parę wek wyszedł jeden, trzy pokrywki, ale wszystkie pokrywki takie polskie, standardowe, że tak powiem. To nie ma co pokazywać. Dobra, tyle z mojej strony. Pozdrawiam wszystkich i do następnego razu. Cześć.